Bóg jest dobry, amen? Czy Bóg jest dobry?
Amen. Amen.
Jeżeli nie jesteście przekonani, to chcę powiedzieć, że Bóg jest chętny do tego, aby się pokazać do, jako dobry w twoim życiu.
Amen.
Ja mogę powiedzieć, że jest dobry, nie tylko z opowiadań. Nie tylko, że ktoś mi tak powiedział, że On jest dobry, ale ze względu na to, że doświadczyłem Jego dobroć w moim życiu.
Mm.
I dlatego mogę powiedzieć, tak, Bóg jest dobry.
Amen.
Mogę powiedzieć, że On jest dobry, bo dał mi cudowne życie. On był ze mną w tych najtrudniejszych chwilach. On był ze mną wtedy, kiedy wszystko się waliło, wszystko było źle. A Bóg był.
Hallelujah.
I wtedy, kiedy było nowe życie, nasza córeczka się urodziła tutaj niedaleko, w szpitalu w Redłowie. A wtedy, kiedy było nowe życie, Bóg był. Odczuwaliśmy Jego obecność, Jego dobroć, ale wtedy, kiedy też straciliśmy bliskich, On był. I ja chcę powiedzieć, może ty jesteś w jakimś miejscu tutaj z nami i jesteś pierwszy raz i nie rozumiesz, dlaczego ktoś tak śpiewa. Ty jesteś dobry, o Panie, Twa łaska. O, i zastanawiasz się, co, co to dlatego, dlaczego tak, tak ktoś by zrobił? Dlaczego by poświęcił tyle, tyle energii po to, aby śpiewać? I chcę powiedzieć, jest ze względu na to, że rzeczywiście doświadczyliśmy w naszych życiach Jego ponadnaturalną miłość, Jego dotyk. Wiecie co? E, chciałbym dzisiaj jako kaznodzieja stanąć przed wami i powiedzieć, że wszystko będzie cudownie, tylko oddaj życie Jezusowi, będziesz miał forsę, będziesz miał e, wszystko dobrze, będziesz miał jeszcze dodatkowo do tego, e, nie wiem, Mercedes S-klasy albo, e, e, nie wiem, e, e, B M W.
<laughs> Może być.
Ale super, jeżeli, jeżeli jesteś osobą, która zarabia dobrze i masz te rzeczy, to, to cieszę się bardzo dla ciebie. Nie, nie mam zazdrości, zawsze życzę ludziom, żeby mieli to, co najlepsze, po to, aby mogli się dzielić tym z tymi, którzy potrzebują, tak?
Amen. Tak.
Ale niestety nie mogę stanąć przed tobą i być uczciwy i ci powiedzieć, że nie będzie czasami padało i czasami być słońce i być susza, ze względu na to, że Pismo Święte mówi, że deszcz pada na sprawiedliwych i na niesprawiedliwych.
Mm, tak.
Trudne sytuacje przechodzą w każdym życiu. Ale chcę ci powiedzieć, że różnica jest w Jezusie Chrystusie. Jeżeli mamy naszą pewność w Bogu, jeżeli nasze życie przynależą do Niego, różnica jest w tym, że mamy do kogo się zwrócić. O pomoc, o wsparcie, o łaski.
Tak. Amen.
I wiele razy upad- może być nasz upadek, może wiele razy mamy trudności, ale z każdej z tych sytuacji Bóg przychodzi i pomaga, i daje nadzieję, daje pocieszenie.
Tak. Hallelujah.
I dlatego mogę powiedzieć dziś rano, że Bóg jest dobry.
Hallelujah.
I rzeczywiście między innymi mogę powiedzieć, że Bóg jest dobry ze względu na to, że kiedy ja Jemu powiedziałem, tak Panie, pojadę do Polski, w moim sercu było tak, że ja chciałem pojechać do Europy, więc zdecydowałem się najpierw na to, że pojadę na miesiąc.
Po czym miesiąc stał się rok. E, wiecie, ja jako dziecko mieszkałem i w Meksyku, i w Stanach, i w kilku innych miejscach podróżowałem. I zawsze wiedziałem, że gdzieś tam po świecie będę latał. A gdzieś w moim sercu było mi jakąś, no nie wiem, czasami tak, tak jest, że Bóg działa przez nasze tęsknot, nasze pragnienie, nasze marzenia. I moje gdzieś tęsknoty zawsze były w Europie. I marzyłem o każdym miejscu chyba w Europie, tylko że nie w Polsce. Nie myślałem o Polsce. A wiecie co, to jest dla mnie trochę dziwne dzisiaj. I to nie było ze względu na, na niechęć w żadnym przypadku, tylko po prostu nie myślałem o tym, że być może bym mieszkał w Polsce. I dla mnie to jest wręcz dziwne ze względu na to, że zawsze lubiłem geografię, historię, lubiałem wiedzieć, wiedziałem o to, co się, co się działo w osiemdziesiątym dziewiątym roku, mimo to, że tylko miałem jedenaście lat. Ja byłem jeden z tych dziwacznych dzieci, które lubią oglądać wiadomości i pamiętam, co się wtedy <clears throat> działo, co, co pamiętam imię, imię i nazwisko Lech Wałęsa, czy, czy papież Jan Paweł drugi, tak? I te wielkie osobistości. I pamiętam też, czytałem o historii, bitwa pod Grunwaldem, to ja, ja o tym pamiętałem, ja wiedziałem o, o takim momencie. I, i pomimo tego, że, że większość Amerykanów to powiedziała, gdzie? <laughs> A to nie ze względu na to, chcę powiedzieć, nie ze względu na to, że tego nie ma na historii, bo ja akurat tego miałem na zajęciach z historii, ale gdzieś pomimo tego, że dużo wiedziałem o Polsce, nie myślałem. A myślę to, że to jest, myślę o tym, że, że to jest ze względu na to, że Bóg nas zna. On zna naszą osobowość, a znając mnie, ja bym dużo wcześniej był w Polsce niż tak naprawdę powinienem być. Bo gdybym ja wiedział, że gdzieś moje przeznaczenie jest w Polsce, to ja bym się starał po ludzku wszystko zrobić, żeby wszystko było i, i bym się uczył języka polskiego wtedy, zanim był czas na to. A Bogu jestem wdzięczny, że On czasami, On, On nas zna lepiej niż my. I że On musiał mi, myślę, że niektórym mężczyznom czasami musi zrobić, dać nam takie klapki tak jak koń, tak, żebyśmy nie widzieli ani na prawo, ani na lewo, bo ja mam tendencję skanowanie, żeby widzieć tam dużo dalej niż tak naprawdę powinienem wiedzieć. A, a jestem Bogu bardzo wdzięczny ze względu na to, że przez to, że byłem akurat w tym czasie, w tym roku, który się przedłużył na dwa lata, spotkałem piękną, piękną kobietę i pojechałem po różnych krajach świata, ponad dwudziestu pięciu latach, e, ponad dwudziestu pięciu krajach i mogę powiedzieć, że udowodniłem, że najładniejsza jednak w Polsce znalazłem.
Amen. Bóg. I dlatego mogę w szczególności powiedzieć, Bóg jest dobry. Amen. Bóg jest dobry. Otwórzmy Pismo Święte do Ewangelii Świętego Łukasza, trzydziesty szósty werset. Dość sporo będziemy czytać, ale nie będzie to długo, tak? Myślę, że ile z nas wiemy, że Bóg jest twórczy. Bóg jest strasznie twórczy. Mam teraz w szkole, moja żona i ja strasznie się cieszymy, bo pierwszy raz możemy prowadzić zajęcia sztuki i komunikacji. Bardzo lubimy sztukę i bardzo lubię zbadać proces komunikacyjny i jak to przez sztukę, w jaki sposób różne twórczości możemy wyrazić pewne zdanie, pewne, pewne pomysły. A to wszystko wynika z tego, że Bóg jest twórczy. Widzimy Jego sztukę na zewnątrz, jak, jak widzimy Jego piękno, które On stworzył, morze, lasy, jak, jak, jakże On jest cudowny. I Bóg jest twórczy i On przemawia do nas przez wiele obrazy. I wierzę, że też Pan Bóg jest bardzo celowy w Jego działaniach. On jest bardzo celowy w tym, co umieścił w Piśmie Święte. I wierzę, że dziś rano On pewne obrazy chce używać, żeby przemawiać do naszych serc. trzydziesty szósty werset mówi: i zaprosił, Ewangelii Łukasza, siódmy rozdział, trzydziesty szósty werset. I zaprosił go pewien faryzeusz, aby z nim jadł. Wszedłszy wtedy do domu tego faryzeusza, zasiadł do stołu. To jest, e, e, takiej małe, małą przerwę zrobię. To jest niesamowite. Jezus lubi przyjść i z nami usiąść przy stole. Dlatego też myślę, że Bóg bardzo kochał Polaków i, i zrozumiał Polaków, bo jednak dla Polaków chyba ważny jest bardzo ten stół, ten chleb, sól, święta. Nie ma coś takiego jak święta. Dlatego też myślę, że Bóg wiedział, dokąd mi wysyła, bo nasza rodzina, południe Stanów, e, to też bardzo religijni, bardzo rodzinni, e, swoich bardzo lubią, nie swoich nie do końca lubią e, i tak dalej, ale tacy bardzo rodzinni, więc jak, jakoś się rozumiemy, tak? Więc Bóg rozumie i On przyszedł i zasiadł do stołu. A oto pewna kobieta z tego miasta, grzesznica, dowiedziawszy się, iż zasiada przy stole w domu faryzeusza, przyniosła alabastrowy słoik olejku. Chciałbym tutaj zaznaczyć, że to jest jakby ten, ten scenariusz, który tutaj mamy, to by był, gdybyśmy dzisiaj nazwali, to jest faryzeusz, faryzeusz versus, tak, W, W S, V S e, versus e, grzesznica, <laughs> tak? Zaznaczmy tutaj, że jest bardzo porządny człowiek. Faryzeusz to był taki, taka grupa ludzi bardzo religijni i porządni. Muszę wam, muszę się przyznać, że gdybym ja żył w tych czasach, prawdopodobnie byłbym faryzeuszem. Tak?
Ze względu na to, że doktrynalnie tak, ich poglądy są bardzo bliskie naszych poglądów. W sensie, że ich, oni wierzyli w Bogu jako żywy Bóg, wierzyli, że jest zmartwychwstanie, że są takie rzeczy jak anioły. Ich, ich prawdy były bardzo blisko Pisma Święte. Oni byli ludźmi, którzy się bardzo starali być porządni, robić rzeczy dobrze. Ja lubię porządnych ludzi. Ile lubi porząd... z was lubi porządnych ludzi? Ja myślę, że Polacy tęsknią za tym, żeby ktoś był porządny, za moralnością, za tym, że, żeby ludzie byli moralni, dobrzy, uprzejmi, tak? To jest coś, którego myślę, że w każdym porządnym polskim domu każdy pragnie tego, aby być porządny. A jednak do tego domu, w tym domu objawi się pewien nauczyciel, bo też porządny, więc on jest mile widziany w tym domu, bo on uzdrawia chorych, bo on przychodzi do wszystkich, którzy mają potrzeby i głosi prawdę. Więc Jezus Chrystus objawi się w domu porządnego człowieka. Tak? Powstaje pewien problem, pewne zakłopotanie ze względu na to, że do tego domu przychodzi też grzesznica. Kobieta, <clears throat> no, niemoralna. Nie do zaakceptowania w tych kręgów. Jezus jest problemem dla porządnych ludzi. Ze względu na to, że kiedy On się objawi, objawią się ludzie chorzy. Kiedy Jezus jest, objawią się ludzie, którzy potrzebują pomocy. On się objawi w, w domu tego porządnego człowieka i do, do tego domu nagle objawi się kobieta, która po prostu nie jest e, mile widziana. Wiecie co? Ja muszę szczerze powiedzieć, gdyby kobieta tak lekkich obyczajów objawiła się w naszym domu, ja nie wiem do końca, jak ja bym szczerze reagował. Cześć, witam, chodź do domu. Może byśmy się pytali, a czego chcesz? Tak? A dlaczego przychodzisz? Oczywiście, będąc pastorem albo będąc kaznodzieją, musimy reagować inaczej. Tak? Witam. Ale witamy na progu. Witam. Co mogę dla ciebie zrobić? Wiesz co? Godziny biuro, e, duszpasterskie godziny są o tej i tej godzinie. Wiesz, możesz, możesz się spotkać tam w, w kancelarii kościoła. Tak, możemy się spotkać wtedy. Nie wiem dokładnie, czy my czasami jako chrześcijanie patrzymy się na ten faryzeusz z wielkim nie, niezrozumieniem, a jednak gdyby się to samo stało się w naszym domu, nie zawsze byśmy tak reagowali. A muszę wam powiedzieć, że czasami bardziej się utożsamiam z tym faryzeuszem, kiedy jestem ze sobą uczciwy.
Że nie do końca chciałbym, żeby kobieta albo facet y, luźnych obyczajów przebywali w domu przy, moich, przy moim dziecku. Kiedy myślę po, po drzeszkowemu, tak? Kiedy myślę w moim stylu, po ludzku. Ale wiecie, kiedy zaczyna Jezus Chrystus się objawić w moim sercu, zaczynam inaczej myśleć. Kiedy Jezus przychodzi do mojego domu, nagle osoby mają wstęp do dziedzin mojego życia, do dziedzin mojego serca, do tych miejsc świętych, do których nie dopuszczałem innych. Nagle niechętni ludzi, nie, ludzie, którzy niechętnie przyjmowałem wcześniej, mają dostęp. I oni są mile widziani. A ta kobieta przychodzi, grzesznica, dlaczego ona przychodzi? Ze względu na to, że ona jest też porządna i chce udawać? Nie sposób, żeby udawała, każdy ją zna. Przecież każdy w wiosce ją zna. Każdy wie, kim ona jest. A nawet przeczytajmy dalej. Ujrzawszy to faryzeusz, w trzydziesty dziewiąty, a przepraszam, trzydziesty ósmy werset, dobrze? A i stanąwszy z tyłu u jego nóg, zapłakała ta kobieta i zaczęła łzami zlewać nogi jego i włosami swojej głowy wycierać, całuj, a całując stop, jego stopy, namaszczała je olejkiem. Ona w bardzo dramatyczny sposób przychodzi do Jezusa i zaczyna płakać. Zaczyna wylewać swoje łzy i wylewa to, co jest w tym słoiku, wylewa u jego stóp. To jest olejek, nie byle jaki olejek. My wiemy z Ewangelii Mateusza i z Ewangelii Świętego Jana, że to był olejek bardzo kosztowny. trzysta denarii to było równowartość jednorocznej pensji pracownika. Wyobrażacie sobie? Takiego olejku nie kupujesz w Klifie. On jest zbyt drogi. A w Klifie potrafisz kupić bardzo drogie rzeczy. Jeżeli byś się starał, a nawet nie starają się, łatwo można znaleźć naprawdę drogie rzeczy. Tak? A, aż nawet same, tak?
Wpadną w ręce.
Tak? To jest po prostu szokujące. Dobre perfum. Nie jest, nie byłby... Ja, ja, jest pewien perfum, który ja lubię, który ja kupuję w Stanach, jak, jak mam okazję. A, ale w Polsce ja go nie kupuję. Bo jest drogi. Jak dla mnie jest drogi.
Tak.
A jednak ten perfum mój, gdyby przeliczyć na to, co jest tutaj, nie byłby wart, byłby wart jeden procent
Mm.
tego, co był wart ten olejek.
Ten olej, który ona wylała, był jej posag. Rozumiecie, co to jest posag? Dziewczyna, która chciała wyjść za mąż z dobrego domu, wyszłaby za mąż i, i dałaby rodzinie męża, ona dałaby im posag. To by był zwykle bardzo wielka kwota albo coś bardzo wartościowego, którego oni by mogli sprzedać. I z tego ona by miała gwarancję, że w tym domu dobrze będzie ona traktowana. Bo ona przychodzi nie jako służąca, ale jako osoba, która sama niesie koszt swojego utrzymania.
Yeah.
Rozumiecie? Ona przychodzi do rodziny nie jako służąca. I żadna dobra rodzina by, by nie przyjęła do swojej rodziny kobietę, która by nie miała porządnego posagu. A ta dziewczyna miała dobry posag.
Yeah.
Ale jeżeli, broń Boże, by ta kobieta wyszła za, e, nie miała, nie wyszła za mąż, gdyby ona była w takiej sytuacji straszna w tamtych czasach, bo jakby nie było, mówimy o problemach e, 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 uprzedzenia wobec kobiet w naszych czasach, mówi się o pewnej nierówności dla kobiet, ale słuchajcie mi, nasze czasy są najlepsze, jakie kiedykolwiek pod tym względem były. A w tamtych czasach kobieta naprawdę nie miała tych praw, co dzisiaj ma. I więc wyobraźcie sobie, broń Boże, ona by, by nie wyszła za mąż, to jej całe życie jest w tym posagu. Rodzice jej dadzą ten posag i to jest jej gwarancja, bo ona w tym momencie, kiedy widzi, że nie wychodzi za mąż, ona sprzedaje ten posag, sprzedaje ten, ten to olej i z tego albo daje to bankierom tych pieniędzy i żyje z, z, z odsetek, albo rozpoczyna własny biznes. Wyobraźcie sobie, co to jest sytuacja kobieta, która nie ma posagu i nie ma męża. Ma opcję paru. Jedno, może zostać w rodzinie brata, tak? W rodzinie swojego brata albo wujka, kogoś z rodziny, jako niewolnica. Rozumiecie? W, tym, w tej rodzinie ona by została na utrzymaniu ich i jej, jej pozycji w tej rodzinie byłoby gorsze niż, niż bydła rodziny. Bo o bydle by zadbali. Oni, ona by musiała wypracować. Mówimy o bardzo brutalnych czasach, te, te czasy, które są tutaj. Czasy bardzo, mate-, e, nie tylko materialistyczne są dzisiaj, ale te, te czasy ludzie byli traktowani bardzo mocno przedmiotowo. Jeżeli dziecko nie było chciane w czasach rzymskich, byłoby normalne, żeby to dziecko było wyrzucone poza miastem. Bardzo ohydne czasy. A ta kobieta żyła w brutalnych czasach. I jej posag był gwarantem jej pozycji w życiu. I ten posag, gdyby ona mogła, ona by sprzedała i z tego żyła. Druga opcja, jeżeli nie miałaby kogoś w rodzinie, który by ją przyjęła, to ona by żyła albo z żebractwa, albo by siebie sprzedała. I tego już nie muszę wytłumaczyć dalej. To była pewna rzeczywistość. I niestety my w naszych czasach, mieszkając, bo Polska jest coraz bardziej zachodu, zachód, bogaty, jesteśmy daleko od tego i może dzięki Bogu, może dzięki Bogu nie musimy żyć w takiej brutalnej rzeczywistości, ale tam nie był fundusz emerytalny, tam nie był jakiś fundusz gdzie dla bezrobotnych. I ona przyszła, pomimo tego, że ten posag był tak wartościowy, to był jej każde jutro, to był jej każdy nocleg przez następne trzydzieści lat, to był jej każda kolacja, obiad i śniadanie przez następne trzydzieści lat. To była jej cała pozycja społeczna. Dlaczego? Ze względu na to, że ona szansę na to, żeby wyjść za mąż, już nie miała. Rozumiecie? Ona była grzesznica. Nikt ją nie chciałby za mąż.
Mm.
A, za żonę. Dziękuję. A już za mąż to w ogóle, tak? To była kobieta w bardzo strasznej pozycji.
Yeah.
Mam tutaj... Mm, mm, my mamy w domku już choinkę.
Mm.
I e, jedną z naszych ozdób moja córka wzięła za zabawkę.
Mm.
Tylko że problem jest to, że to jest szklane.
Mm.
A tutaj pękło nam dziś rano i myślałem, a ciekawe. To pokazuję im. Szklane serce, ja nic nie potrafię z tym zrobić. Niestety. Za chwilę będę musiał wyrzucić. Nie potrafię naprawić. Przyszła do niego kobieta, której nikt nie był w stanie naprawić. Przyszedł do, do Jezusa kobieta, która po prostu już był za późno. W tamtym społeczeństwie była ona, być może, być może była nazywana grzesznica przez, nawet nie przez swoją winę. Być może ktoś wykorzystał ją, a niestety była nazwana grzesznicą. Być może ty jesteś dzisiaj, jesteś faryzeuszem, albo być może jesteś dzisiaj i wiesz o tym w swoim sercu, kim tak naprawdę jesteś. I twoje serce jest zranione, może z twojej winy, może z niektórych błędnych decyzji, grzesznych, a być może jesteś tam, bo ktoś ci wykorzystał i spowodował, że czujesz się gorsza, gorsze. W tym momencie przyszedł do Jezusa osoba e, złamana, pęknięte serce. Nikt nie był w stanie, w stanie naprawić jej sytuacji. Ona tego był, była świadoma. I to dlatego ona przyszła do Jezusa.
Bo ona dlatego mogła zaryzykować jej cały posag. Rozumiecie to? Dlatego ona była gotów oddać wszystko ze względu na to, że tylko On potrafi naprawić to serce. Tutaj jest pewne pęknięcie. Ja tego nie potrafię naprawić. Ja mogłem najwyżej iść do Tesco i kupić nowe. Albo do Reala, nie wiem gdzie ją kupiłem, ale mogę iść tam poszukać i kupić nowe, ale ten wyrzucę do śmieci. W, w jej przypadku, w jej życiu, to co by się stało, ona by też była wyrzucona do śmieci. W najgorszym przypadku ona by sprzedała ten posag i sama żyła przez resztę życia. I dlatego ona przyszła do Jezusa, bo widziała w nim człowieka, który może rozwiązać sytuację jej życia.
Tak.
I z wdzięczności do Niego, że On jest otwarty wobec niej, z wdzięczności do Niego ona wylała u Jego stóp coś, które było wart jednorocznej pensji. To jest w Polsce, jeżeli byśmy, powiedzmy, jaka jest średnia pensja?
Średnia krajowa brutto gdzieś trzy, z trzy koła.
Trzy koło, trzy tysiące, powiedzmy dwanaście razy, trzydzieści sześć tysięcy. Wyobrażacie sobie? trzydzieści tysięcy złotych za jeden słoik? Olejek trzydzieści tysięcy złotych. Ona wylała o jego stóp w jednej chwili. Po pierwsze, faryzeusz się oburzył. W następnych wersetach faryzeusz mówił, gdyby ten tak naprawdę był prorokiem, oj, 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 chyba ja się pomyliłem na ten temat tego Jezusa, bo gdyby on tak naprawdę był, on by wiedział, kto to jest, który u jego stóp tak płacze. On by wiedział, ale widocznie on nie jest tym, który ja myślałem, że jest. Tak. Faryzeusz się oburzy ze względu na to, że on myśli, że on jest święty, wszystko on jest porządne, a ona nieporządna. On jest do akceptowania, ona nie. Tutaj zaszła pewna pomyłka jego myślenia, bo on zapomina, że każdy jest grzesznikiem. I nieważne jaki twój grzech, czy, stary, czy w Starym Testamencie, czy w Nowym, każdy grzech, każde popełnienie grzechu był równowartość wszystkich grzechów. Popełniłeś jeden grzech, złamałeś zakon, złamałeś całe, nie tylko jedną część. I on, on nie zrozumiał, że on był tak samo grzesznikiem jak ona. I więc on myślał, a ja jestem lepszy. Jego pycha spowodowała, że on nie mógł ją przyjąć. A druga grupa, która była zdenerwowana na nią i na Jezusa, to byli uczniowie i w szczególności Judasz. Bo wiemy z, z Ewangelii Świętego Jana i z Ewangelii Świętego Mateusza, że oni byli oburzeni. I w szczególności Judasz. On mówił, to był wart, przecież Judasz od razu wiedział, ile to jest wart. Tak? Taki człowiek chciwy, on od razu wiedział. I Pismo Święte mówi, że Bóg znał jego serce. I on powiedział, przecież można było dać ubogim. Przecież można by było coś dobrego zrobić, a nie wyrzucić u stóp Jezusa.
I on, on się oburzył w moim sercu, ale Bóg, w jego sercu, ale Bóg wiedział, że to jest ze względu na to, że Judasz trzyma portfel, a on wyciąga pieniądze z tego portfela.
A, kradnie.
Tak? Tak jest napisane. Że Judasz był złodziejem. A my wiemy, co później się stało. Że zdradził Jezusa. On wyciągał kasy dla siebie. Jego chciwość. Nie chciał przyjąć jej wielką ofiarę. Chcę ci powiedzieć dzisiaj, chcesz kochać Jezusa? Chcesz oddać twoje życie? Bądź gotów na to, że ludzie ciebie nie będą rozumieli i nie będą lubili twoich decyzji. Dlaczego? Dlaczego lubili nie, nie, ludzie nie lubili tego, że on, ona wylała to? Raz z zazdrości. Bo patrzyli się na ten olej, który jest u jego stóp i mówili, co ja bym z tą kasą zrobił?
Mm.
Ludzie zazdroszczą to, co nie ich, ale chcieliby go mieć. Ale drugi powód jest to, że to, że ona tak zrobiła, pokazała ich nieróbstwo.
Mm.
To, że ona wylała jej życie, pokazało ich lenistwo. Jezus Chrystus patrzy się na ten faryzeusz i mówi do niego, do, Szymon, do Szymona faryzeusza i mówi: Szymon, ja mam coś do powiedzenia. I pomimo to, że Szymon w jego sercu myśli mniej o Jezusie, pomimo to on patrzy się na Jezusa z uśmiechem. Tak, nauczycielu, powiedz mi, co masz do powiedzenia.
Mm.
Jaką fałszywość, nie? Aż mnie drażni. Tak, nauczycielu, powiedz mi. Pomimo to, że w sercu myśli, żadny nauczyciel z ciebie nie jest. Ja wiem, kim ty jesteś, ty żaden prorok. Ale tak, nauczycielu, naucz mnie. Mów do mojego serca. Chcę być przemieniony. A on wie, co jest w jego sercu. A Jezus przemawia do niego i mówi, wiesz co? To was oburza, ale kiedy ja wszedłem do twojego domu, nie dałeś wody, by moje stopy były umyte. Bo w tym kraju, kraj suchy, gdzie ich stopy by były brudne, zwyczajem dobrej rodziny, porządnej rodziny, by był, żeby dobrze gościć swojego gościa, oni by dali albo kogoś ze służących, żeby myli jego stóp, żeby czuł się odświeżony. On mówił, kiedy wszedł do domu, nie całowałeś mnie. Bo porządna rodzina by całowała swojego gościa, by uhonorowała go. Witam cię. Tak? Porządna rodzina. Tak samo jest, ja się wychowywałem wiele lat w Meksyku i przecież w Meksyku jak się witasz, jak pan się wita z, z, z panią, nieważne jak, to jest tak. Dajesz policzkę tutaj i całujesz powietrze. <laughs> Tak? Więc porządna rodzina by, by przywitała go.
Ale nie pocałowałeś mi. A od kiedy wyszliśmy, ona zdążyła umyć moje stopy, stopy, nie, stopy, nie, nie wodą, ale olejem. Ona nie przestała swoimi łzami umyć moich stóp. Ona nie przestała swoim włosem wycierać moich stóp i całować moich stóp. Ty mówisz, że porządny, ale ty nic nie zrobiłeś, żeby mi gościć. A ona? Ten faryzeusz został skonfrontowany z tym, co, kim on myślał, że jest. Ja myślę, że jest chyba trochę czas przewartościowywać tego, kim myślimy, że jesteśmy. Chcę się zwrócić do osób, które od lat są tutaj przez piętnaście lat, w szczególności do pastorów. Ja wiem, że ludzie na nas patrzą czasami i mówią, co ci ludzie robią? Co to takiego oni robią? Patrzą się na tak wiernych ludzi, którzy od lat są. Co, dlaczego oni tak robią? Przecież oni od lat tam siedzą i pracują, tyle wylewają swojego życia, swoich finansów w tym. Ja nie rozumiem. Pewnie rodzina się zastanawia, dlaczego oni tyle pracy w tym włożą. Rodzina, która nie jest nienawrócona, może przepatrzyć i mówić, no kurczę, fajni ludzi, no fajni, że takie dobrego serca mają, ale w ogóle nie rozumiem, o co im chodzi. Wiecie, to tak jest. Kiedy my chcemy coś robić dla Pana Boga, ludzie do końca nie rozumieją, jeżeli sami nie zostali dotknięci, dotknięci, bo oni może nie, nie, nie zrozumieją to, co przeszliśmy w życiu. Oni być może nie rozumieją, z czego nas Jezus wyrwał. Oni nie rozumieją, co On dla nas zrobił i z jaką wdzięcznością my przychodzimy do Jego stóp i mówimy, dziękuję Ci. Ona przyszła i przepraszam, że, że z pewnym dramatyzmem zaczęłam mówić, ale